Czy słyszeliście o przypadkach, kiedy ktoś napisał książkę po to, by opisać swoje zbrodnie? A jeśli nie, to może słyszeliście dziecięce słowa wiem, ale nie powiem. W każdym razie prawda szuka ujścia. Prawda ma to do siebie, że dysponuje ogromną siłą. Człowiek, który poznał jakąś prawdę, jakby mimowolnie odczuwa potrzebę dzielenia się nią. Można to trochę powstrzymać, ale ona wtedy coraz mocniej napiera. I pewnie z tego powodu ludzie, którzy ukrywają informacje, mają potrzebę je wyjawić. szóstego grudnia dwa tysiące jedenastego roku zapisałam sobie taką refleksję. Widocznie też pchała się do ludzi. Określiłam ją przypowieść o prawdzie. Myśli, że przed nią uciekł, że się schował. Uparcie się bronił i udało się. Wreszcie. Rozgląda się, nigdzie jej nie ma. Z ulgą cicho mówi: sukces. Sukces? Mówi prawda wypełniająca jego ciało. Przed prawdą nie da się uciec, bo ona jest w nas. Możemy tylko próbować ją zignorować. Mniej lub bardziej skutecznie. Lecz gdy już ją wyraźnie zobaczymy i gdy nie dajemy rady jej wyprzeć z naszej świadomości, tym bardziej czujemy jej siłę. Siłę, która stymuluje nas do rozwoju. To jego istotny element. A my, osadzeni w naturze, jesteśmy na ten rozwój niezmiennie zorientowani.